Witam serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu, w którym jak zawsze nie zabraknie ciekawych informacji rynkowych oraz podsumowania sesji, rozpoczynając od topowych zagranicznych rynków, poprzez krypto oraz oczywiście kończąc GPW. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania, obejrzenia materiału od deski do deski, aby żadne ważne informacje, których dzisiaj nie zabraknie, Ci nie umknęły, czy też ważne zestawienia z podsumowania sesji. Przypominam, że w komentarzu możesz podrzucać do perełek hitów swoje spółki, które wpadły Ci w oko z uzasadnieniem. Przypominam, bo jak będę miał chwilę czasu, to na pewno będziemy je analizować, omawiać i będziemy zastanawiać się nad ich potencjałem, tak więc do tego również zachęcam. Przy okazji pamiętaj o wrzuceniu łapki w górę dla algorytmu oraz subskrypcji, aby żaden materiał nie umknął Twojej uwagi. Jeżeli chodzi o pierwsze informacje, rozpoczniemy od bardzo istotnej. Niemcy zabroniły portom przyjmowania transportów LNG z Rosji. Ministerstwo Gospodarki Niemiec zabroniło portom przyjmowania statków z rosyjskim skroplonym gazem ziemnym LNG. Zakaz obowiązuje do odwołania. Poinformował w czwartek dziennik Financial Times, powołując się na pismo resortu do państwowej spółki DET. Euro PKB. Polska spadła z piedestału. Polska spadła z czołowej lokaty w rankingu rocznej dynamiki PKB krajów Unii Europejskiej. Wynika z najnowszych danych Eurostatu. Potwierdziło się też, że trzy państwa Unii znalazły się w tak zwanej technicznej recesji. W trzecim kwartale tego roku produkt krajowy brutto Eurolandu był o 0,4% wyższy niż kwartał wcześniej, poinformował w czwartek Eurostat. Było to potwierdzenie wstępnego szacunku opublikowanego pod koniec października. Teraz jednak dysponujemy danymi dla większej grupy krajów unijnych. W zestawieniu brakuje jedynie danych dla Danii, Grecji, Luksemburgu oraz Malty. W całej Unii Europejskiej PKB w trzecim kwartale powiększyło się realnie o 0,3% kwartał do kwartału i był o 1% wyższy niż przed rokiem. Jeżeli chodzi o poszczególne kraje, zobaczmy. Najwyższą roczną dynamikę PKB w trzecim kwartale tego roku Eurostat odnotował na Cyprze 3,8, w Hiszpanii 3,4 oraz na Litwie 2,3. Polska spadła z czołówki rankingu Euro PKB, choć w poprzednim kwartale nasz kraj zajął w nim pierwsze miejsce. Równocześnie w aż 7 krajach Unii realny PKB był niższy niż rok temu. Najgłębszy regres odnotowano na Łotwie minus 1,4% rok do roku, w Estonii minus 0,7 oraz na Węgrzech minus 0,7. Natomiast dwa kwartały z rzędu spadku PKB zaraportowały Łotwa, Węgry i Szwecja. Z największych gospodarek pozytywnie zaskoczyły Niemcy, plus 0,2% kwartał do kwartału, którym udało się uniknąć technicznej recesji głównie dzięki negatywnej rewizji statystyk za drugi kwartał. Nieźle, jak na swoje możliwości, wypadła też Francja, 0,4% kwartał do kwartału.
Zaskakujące dane GUS. Poprzedni kwartał przyniósł zaskakujący spadek produktu krajowego brutto Polski. Wynika ze wstępnych szacunków Głównego Urzędu Statystycznego. Ekonomiści spodziewali się słabych danych, ale nie aż tak słabych. Ciekawe, jak to odbiło się na GPW, zaraz zresztą to zobaczymy. W trzecim kwartale PKB Polski był realnie, czyli po odliczeniu wpływu inflacji, o 2,7% wyższy niż rok wcześniej, podał Główny Urząd Statystyczny. Względem poprzedniego kwartału polska gospodarka skurczyła się jednak o 0,2%, dodał GUS. To spora negatywna niespodzianka, ponieważ ekonomiści spodziewali się tu wzrostu o 0,2% kwartał do kwartału. Obniżki stóp ruszą w marcu 2025 roku. Na pewno warto to zapamiętać, gdyż to odbije się również dla sektorze bankowym, który zresztą jutro z samego rana w całości będę analizował na przeglądzie sektorowym i tam Cię zapraszam, bo tam spotykamy się najczęściej systematycznie w 20 nagraniach, omawiam ponad 200 spółek, na pewno warto tam być, linki znajdziesz w opisie i w komentarzu. W marcowej projekcji NBP prawdopodobnie będzie widać trwałe obniżenie inflacji do celu, dzięki czemu będzie można wówczas nakreślić ścieżkę luzowania polityki pieniężnej, ocenił w Radiu Tok FM członek RPP Ludwik Kotecki. Dodał, że stopy powinny być obniżane w tempie co 25 punktów. Łącznie w całym 2025 roku nie więcej niż 100 punktów bazowych. Co to jest? To jest kropla w morzu potrzeb naszej gospodarki. Ale dodatkowo popatrzmy na tą opinię. Wnorowski z RPP wierzy, że w pierwszym kwartale 2025 roku będą wystarczające przesłanki do dyskusji o obniżkach stóp. Dodał, że dopóki kolejne odczyty inflacji są coraz wyższe i wyraźnie powyżej celu, to trudno inicjować rozmowy o obniżce. Jednym słowem, jak panowie już zaczynają o tym mówić, włącznie z prezesem, no to coś jest na rzeczy, czyli jednym słowem przygotowują rynek pod tę decyzję. Pytanie tylko, czy będą chcieli zaskoczyć 50-punktową obniżką i to jeszcze wcześniej, czy też nie. Jak ci się wydaje, daj znać w komentarzu. Wszystko zależy oczywiście od presji EBC oraz Fedu i innych banków centralnych. Dodatkowo Powell kontra Trump i Musk. Fed nadaje się jedynie do likwidacji. Fed nadaje się jedynie do likwidacji, bo to dewiacja amerykańskiej konstytucji. Republikanie nie przebierają w słowach, zachęcając prezydenta elekta Donalda Trumpa do podjęcia radykalnych kroków wobec rezerwy federalnej. Sekunduje im Musk. Trump nie od dziś żywi niechęć do Powella i Fedu. Stąd też wraz z jego reelekcją pojawiło się pytanie. Nie jak ułoży sobie z nim współpracę, ale czy w ogóle pozwoli rezerwie federalnej funkcjonować w takim jak obecnie kształcie. Musk, który stał się zaufanym człowiekiem nowego prezydenta, udostępnił post republikańskiego senatora, który na serwisie X wzywał do rozwiązania Fed. Władza wykonawcza powinna podlegać w pełni prezydentowi, a Fed jest przykładem, jak daleko odeszliśmy od konstytucji w tym zakresie. To kolejny powód, do którego powinniśmy, napisał kilka godzin po tym, jak Powell wydał komunikat, że nie złoży rezygnacji, nawet jeśli Trump o to poprosi. A co powinni? Oczywiście zakończyć Fed. Pytanie, czy jest to możliwe? Bo coś mi się wydaje, że chyba Musk przygotowuje się do startowania już w przyszłych wyborach prezydenckich po Donaldzie Trumpie.
PKO ocenia politykę Trumpa. Donald Trump jest kandydatem prowzrostowym, ale proponowane przez niego cła mogą mieć odwrotny efekt, na przykład jednorazowy wzrost inflacji i stłumienie presji cenowej w długim okresie, ocenił bank PKO. Miliarder Musk, który towarzyszył Trumpowi podczas spotkań, uczestniczy w rozmowach z kandydatami na stanowiska w nowej administracji USA i wpływa na proces przejmowania przez nią władzy, stał się najpotężniejszą osobą prywatną w Ameryce, ocenił w środę dziennik New York Times. No to jak Ci się wydaje? Do czego to wszystko zmierza? No chyba tylko i wyłącznie do jednego. Upadłość konsumencka znów w górę. Trzeci najwyższy wynik w historii. Tak zakończył się październik w upadłości konsumenckiej. Jest prawdopodobne, że w tym roku ponownie padnie roczny rekord bankructw osób fizycznych. Na tę drogę decyduje się tysiące konsumentów. Będzie pokolenie kredytobiorców emerytów. Ponad 45% kredytów mieszkaniowych w bilansach banków udzielono z takim terminem spłaty, że klienci będą regulować raty jeszcze na emeryturze. Te dane z raportu KNF mogą niepokoić, ale nie jest to wcale jedyny i najbardziej martwiący element opracowania nadzoru. Ciekawe. Atende. Mamy serię wyników bardzo ważnych, bo dzisiaj mieliśmy spektakularny krach na jednej ze spółek i to topowych. WIG20, tak więc prześledźmy wszystkie te wyniki, a potem zobaczymy na podsumowanie, jak to wszystko się odbiło dzisiaj na notowaniach. Bo zresztą u nas to dopiero się rozpoczyna wysyp raportów za trzeci kwartał. Atende w czwartym kwartale tego roku nie przekroczy poziomu przychodów uzyskanych w czwartym kwartale poprzedniego roku, poinformował prezes spółki. Spółka chce zwiększyć pokrycie kosztów dzięki przychodom o charakterze powtarzalnym. Grupa Atende miała w trzecim kwartale tego roku 1,16 miliona złotych zysku netto jednostki dominującej, co oznacza spadek rok do roku aż o 46%. W tym okresie przychody ze sprzedaży grupy Atende wzrosły o 19% rok do roku do ponad 93 miliony. EBIT spadł o 55% do niecałych 2 milionów, a EBITDA wyniosła 4,67 miliona wobec 6,9 miliona rok wcześniej. Wynik za trzeci kwartał okazał się zgodny z wcześniejszymi szacunkami. Dodatkowo InPost planuje skup do akcji własnych. Rada Nadzorcza InPostu przyjęła uchwałę dotyczącą uruchomienia programu skupu do 2,3 miliona akcji własnych za maksymalnie 46 milionów euro. Kurs Eurocashu spada o 7,4% po publikacji wyników. Eurocash spada o ponad 7% do 8 zł po publikacji wyników za trzeci kwartał 2024 roku. Indeks mWIG 40 znajduje się w okolicach poziomu odniesienia. Zysk EBITDA grupy w trzecim kwartale 2024 roku wyniósł 243,8 miliona złotych wobec ponad 305 milionów zysku rok wcześniej.
Kurs PGE rośnie o 2%. Kurs akcji PGE rośnie o 2% do 6,70. Spółka podała szacunki wyników za trzeci kwartał 2024 roku, w których EBITDA oraz zysk netto są wyższe od konsensusu. PGE szacuje wynik EBITDA w trzecim kwartale na niecałe 2,5 miliarda złotych, a zysk netto na około 730 milionów złotych. Konsensus PAP Biznes zakładał 2,19 miliarda w wyniku EBITDA oraz 711 milionów zysku netto. Atal miał w trzecim kwartale 2024 roku ponad 100 milionów złotych zysku netto jednostki dominującej, 118,5 miliona złotych zysku operacyjnego oraz przychody na poziomie ponad 514 milionów złotych. Wylicza z wyliczeń PAP Biznes na podstawie raportu spółki za 3 kwartały 2024 roku. Wynik EBITDA Grupy Polenergia po trzech kwartałach tego roku wyniósł prawie 545 milionów złotych i był wyższy o ponad 125 milionów rok do roku. W samym trzecim kwartale wynik EBITDA wyniósł ponad 150 milionów i był wyższy od konsensusu PAP Biznes, zakładającego wynik na poziomie ponad 134 miliony. EBITDA Grupy Energa po trzech kwartałach tego roku wyniosła 2,8 miliarda złotych, co oznacza spadek aż o 17% rok do roku, a zysk netto osiągnął poziom 0,9 miliarda złotych, czyli o 44% mniej rok do roku. Za to wyniki są zgodne z wcześniejszymi szacunkami. Zobaczymy, jak to oczywiście odbiło się na kursie. Orlen ze skromnym zyskiem. Po kwartale z kilkudziesięcioma milionami strat Orlen wrócił do raportowania zysków. Wynik jest jednak bardzo skromny przez kolejne odpisy związane głównie z decyzjami inwestycyjnymi poprzedniego zarządu. Grupa Orlen w trzecim kwartale 2024 roku wypracowała przychody na poziomie niecałych 68 miliardów złotych. Jest to spadek o 14,5% rok do roku oraz zysk netto wynoszący 188 milionów złotych wobec ponad 4,5 miliarda złotych zysku rok wcześniej. Skorygowany wynik EBITDA LIFO wyniósł 8,8 miliarda złotych i był niższy o 14,6% rok do roku. Zgodnie z wcześniejszymi szacunkami wynik EBITDA LIFO oczyszczony o wpływ zdarzeń jednorazowych i regulacji wyniósł 8,1 miliarda złotych i był zbliżony do odnotowanego rok temu na poziomie 8,6 miliarda złotych. No i tutaj jednym słowem, zaraz zobaczymy, jak to się odbiło na kursie Orlenu. Orlen przedstawi nową strategię. 10 grudnia poinformował prezes Orlenu. Dodał, że spółka podtrzymuje swoją politykę dywidendową, czyli jednym słowem, jak ktoś jest fanem Orlenu, inwestowania w Orlen, no to wiadomo, że trzeba tą datę sobie w kalendarzu zapisać. Wiceprezes inwestycje grupy Orlen w całym 2024 roku wyniosą 33 miliardy złotych, czyli około 5 miliardów złotych mniej niż szacowano na początku roku, poinformowała wiceprezes Orlenu. AmRest miał w trzecim kwartale tego roku ponad 125 milionów euro EBITDA wobec ponad 110 milionów rok wcześniej. Konsensus zakładał 121 milionów euro EBITDA.
TS Games miał w trzecim kwartale tego roku 26,5 miliona złotych skorygowanej EBITDA, a zysk netto jednostki dominującej wyniósł 12,5 miliona. Konsensus zakładał 26,9 miliona złotych skorygowanej EBITDA oraz 20 ponad milionów zysku netto jednostki dominującej. No to będzie ciekawie. Skorygowana EBITDA Allegro. No i dzisiaj mamy krach na Allegro. No to popatrzmy przez co, jakie są wyniki. Skorygowana EBITDA grupy Allegro w trzecim kwartale 2024 roku wzrosła o 8,4% rok do roku do 734,1 miliona złotych. Konsensus zakładał 721,1 miliona skorygowanej EBITDA. Wartość sprzedanych towarów brutto w grupie Allegro, czyli z uwzględnieniem działalności międzynarodowej, wzrosła o prawie 10%. Liczba aktywnych kupujących w całym regionie wzrosła do 20,5 miliona, z czego ponad 5,5 miliona to kupujący na platformach poza Polską. Przychody grupy wzrosły w trzecim kwartale 2024 roku o 7,8% do 2,62 miliona złotych wobec 2,67 miliona złotych konsensusu. Allegro spodziewa się, to jest najlepsze, w czwartym kwartale tego roku spadku skorygowanego zysku EBITDA o 2 do 6% rok do roku. Przed rokiem, w czwartym kwartale ubiegłego roku skorygowana EBITDA grupy wyniosła 751,8 miliona złotych. No i jak to się odbiło, to zaraz zobaczymy. Allegro chce w styczniu zdecydować o przeznaczeniu nadwyżki gotówki. Dywidenda jest jedną z rozważanych opcji, poinformował PAP Biznes CFO spółki. Ocenił, że polski konsument jest słabszy niż oczekiwano, ale celem na czwarty kwartał jest dalszy wzrost w Polsce. Ile mają tej kasy? Mamy prawie 3,8 miliarda złotych gotówki. Pracujemy z zarządem i doradcami nad opcjami wykorzystania tej nadwyżki gotówki. Zamierzamy dojść do pewnych wniosków w trakcie tak zwanej rundy planowania, czyli w styczniu. Prawdopodobnie przy okazji publikacji wyników za czwarty kwartał będziemy mogli poinformować rynek o wynikach tych prac. Jednym słowem, jak Allegro runie, i to dosyć konkretnie, a mają tyle gotówki do dyspozycji, no to dywidenda może być bardzo, bardzo tłuściutka. Jesteś za tą opcją? Daj znać w komentarzu. Allegro spadał ponad 9%. Ja tam widziałem dużo więcej niż 9%. Kurs akcji Allegro spadał ponad 9% do 31,80 po opublikowaniu wyników za trzeci kwartał 2024 roku. Indeks WIG20 spada o 0,3%. Zaraz sobie zobaczymy oczywiście reakcję, no bo te wyniki już czytałem, tak więc nie będę tutaj się powtarzał. Ceny ropy na giełdzie paliw w Nowym Jorku są pod presją, a mocno ciąży im amerykański dolar, którego kurs wzrósł do dwuletniego maksimum, informują maklerzy. Też zaraz zobaczymy, ile baryłka kosztuje. Dodatkowo dolar najmocniejszy od roku. Pomimo postępującego umocnienia dolar w relacji do euro notowania złotego spisują się nadspodziewanie dobrze. Ani kurs euro, ani kurs dolara nie przebił jeszcze tegorocznych maksimów.
Miedź. Ceny miedzi na giełdzie w Londynie spadają piąty dzień z rzędu. Od 8 listopada metal łącznie staniał o około 8%. Pod wpływem przeceny miedź kurs KGHM zniżkuje w czwartek o około 4%, pomimo publikacji lepszych od oczekiwań wyników za trzeci kwartał. A jakie są to wyniki? Skorygowana EBITDA grupy KGHM wyniosła w trzecim kwartale tego roku prawie 2 miliardy złotych. Wynika z wyliczeń PAP Biznes na podstawie raportu spółki. Wynik okazał się 8,5% wyższy od konsensusu PAP Biznes, który zakładał 1 822 miliony. Przychody grupy KGHM wyniosły 8 miliardów 659 milionów złotych wobec niecałych 8,5 miliarda oczekiwanych przez rynek. Skonsolidowany zysk netto KGH wyniósł w trzecim kwartale 240 milionów złotych wobec 435 milionów zysku przed rokiem. Narastająco po trzech kwartałach tego roku grupa KGHM miała 26 miliardów 139 milionów przychodów wobec 25 miliardów 648 milionów rok wcześniej. Skorygowana EBITDA wzrosła do 6 miliardów 186 milionów, poprzednio 4 miliardy 308 milionów. Zysk netto przypisany akcjonariuszom jednostki dominującej wzrósł do 1 313 milionów, poprzednio 828 milionów rok wcześniej. Jednym słowem, czas zobaczyć, jak to wszystko odbiło się dzisiaj na kursie na poszczególnych spółkach na GPW, ale rozpoczniemy podsumowanie oczywiście od tego, co najważniejsze, czyli od topowych zagranicznych rynków. Zapraszam na podsumowanie sesji. Najwyższy czas zobaczyć, co ciekawego dzieje się na topowych zagranicznych rynkach. Rozpoczynamy od nastrojów, a jak widzimy, cały czas trwa żądza pieniądza i chciwość, poziom 65 na liczniku. Jeżeli chodzi o świat, wczoraj obserwowaliśmy zejścia korekcyjne, a dzisiaj mamy odwrotną sytuację. Uspokoiła się sytuacja w Europie, poza Irlandią, gdzie mamy dominację delikatnych spadków. Na rynku chińskim również dominują spadki, Australia również koryguje, ale jak widzimy, Tajwan zachowuje względny spokój, podobnie rynek japoński. Jeżeli chodzi o Kanadę, tutaj mamy też spokojnie, Brazylia podobnie, Meksyk oraz Bermudy też jakichś zawrotnych zmienności nie obserwujemy. Za to jeżeli chodzi o S&P 500, to dzisiaj widzimy, że Tesla traci przynajmniej w momencie, jak to nagrywam, a sesja jeszcze trwa 3% w dół, Google traci prawie 1,5% w dół, Nvidia zyskuje 1,3%, Apple zyskuje 76 setnych. Zerknijmy na najważniejsze walory, ale już z perspektywy wykresów. Tutaj mamy Amazona, który widzimy, że wczoraj wyznaczył szczyty i widzimy, że dzisiaj je poprawił. Dodatkowo Microsoft. Dzisiaj również konsolidacja trwa, ta luka, która tutaj jest po lewej stronie widoczna, jest jakby było jeszcze niedomkniętym oporem. 425 dolarów w tym momencie, delikatna cofka, Nvidia na delikatnym plusie, bardzo blisko swoich szczytów i Tesla spada po tej rakiecie, która oczywiście wyniosła ją po zwycięstwie Trumpa. Jeżeli chodzi o indeks japońskiego rynku, tutaj mamy 38 971 punktów i konsolidacja trwa w najlepsze. Niemiecki DAX dzisiaj odbija bardzo mocną rakietą.
19 241 punktów. Nasdaq delikatne zejście korekcyjne 21 tysięcy punktów, S&P 500 też delikatna korekta 5981 punktów i Dow Jones delikatnie koryguje 43 969 punktów w tym momencie. Na metalach srebro wyciąganie 30 dolarów już jest przebite za uncję, odpadnięcie było dosyć konkretne i pewnie inwestorzy się wystraszyli. Zresztą analogicznie jest na złocie, odpadli dosyć konkretnie do poziomu nawet 2536 dolarów, w tym momencie mamy już wzrost i kurs 2570 dolarów. Jeżeli chodzi o kurs miedzi, no to też mamy obronę, jak widzimy, próbowali nadbić wsparcie, na razie wyciągają, ale sesja tych dynamicznych spadków na pewno była bardzo mocnym czynnikiem straszącym. W tym momencie jesteśmy poniżej 9000 dolarów. Na ropie dzisiaj mamy odbicie 72 dolary 61 centów za baryłkę i oczywiście gaz na deserek, gdzie konsolidacja w tym układzie szerokiego ręcza również trwa w najlepsze, trójeczka z przodu. Popatrzmy na kondycję złotego. Frank w dół 4,61, funcik w dół 5,19, euro w dół mocno 4,32, dolar schładza się 4,09, a jeszcze dzisiaj na szczycie był na poziomie, jak widzimy tutaj 4, praktycznie 4,13 ponad. Tak więc widzimy, że dolar był kosmicznie, kosmicznie silny. W tym momencie przynajmniej złotówka nam się umacnia. Jeżeli chodzi o euro-dolara, też mamy już próbę obrony 1,05 i widzimy długi cień, wyciągnięcie. Tak więc już mamy podsumowanie szerokiego spojrzenia na rynek. To teraz zobaczmy, co się dzieje na tym szaleńczym rynku, czyli rynku krypto. Bo Bitcoin już wczoraj wyznaczył nam nowy ATH powyżej 93 tysięcy dolarów za sztukę, a dzisiaj łapie przynajmniej na razie zadyszkę. Jesteśmy na poziomie 88 tysięcy dolarów. Zobaczymy, czy to będzie w końcu jakaś lawina spadkowa, czy też nie, ale zobaczymy to pewnie w najbliższych godzinach bądź dniach. Jeżeli chodzi o nastroje, one są na ekstremalnej chciwości, poziom 88. Przypominam, że dzisiaj wleciało ważne nagranie w portfelu krypto, gdzie również przedstawiłem bardzo ciekawą, atrakcyjną propozycję dla wszystkich uczestników, tak więc na pewno warto tam być, aby z tego korzystać, no bo taka okazja już się nie powtórzy i też odnosiłem się do bieżącej sytuacji. Długie nagranie, dużo przemyśleń, tak więc warto również tam być, jak interesujesz się krypto. Jeżeli chodzi o obecną sytuację, to widzimy, że Bitcoin spada o 5% w ciągu zaledwie doby. Już jest, jak widzimy, poniżej delikatnie 88 tysięcy, więc sytuacja jest dynamicznie zmienna. Ether zbliża się pod 3000, 6,7 na minusie w ciągu doby. No i w końcu jakieś cofki korekcyjne mamy. Widzimy, że Mantra na razie na plusie 12,3, Mogcoin 11,10, Bread. Za to najmocniej dzisiaj spada nam Cronos 14% w dół, Neiro 12, Neiro 12, Ethena 12, czyli dwucyfrowych spadków dzisiaj nam również nie brakuje, czy też blisko prawie 10% korekty. Przypominam, że dostęp do topowych giełd krypto umieszczam bezpośrednio w opisie pod tym nagraniem. Warto te narzędzia sobie przygotowywać, bo jakby nie było, ten cykl się rozkręca.
To nie jest jeszcze koniec, tak więc zobaczymy, w jakich nastrojach będziemy to rozgrywać. Przecież wiemy, kto napędził ten cykl. Jak nie wiesz, to znajdziesz nagranie, dlaczego Bitcoin rośnie na moim kanale. Warto się z nim zapoznać, bo to jest bodziec, który dał po prostu paliwo do tych szaleńczych, przeszaleńczych wzrostów. I teraz oczywiście podsumujmy dzisiejszą sesję na GPW. Rozpoczynamy od najliczniejszego sektora na naszym rynku, czyli oczywiście od gamingu. Przypominam, że już jutro z samego rana, o 7 rano wleci nagranie, gdzie będę omawiał wszystkie spółki bankowe. Tak więc wszystkie banki wlecą. Tam Cię zapraszam, bo systematycznie w 20 nagraniach omawiam ponad 200 spółek, tak więc jest o czym mówić. Jeżeli chodzi o sektor gamingowy, dzisiaj na większym obrocie niż Image, Simteract 11 na plusie, Gamesbox 11 na plusie czy Starward 6,9 na plusie. Najmocniej spada Detalion 18,5 w dół, FreeMind 18 w dół, Gaming Factory 12,10, SimFabric. Liderem obrotu dzisiaj CD Projekt, który rośnie o 2%, 31 milionów, 11bit 5500 na obrocie, 5 baniek TS Games czy Gaming Factory banieczka na obrocie. Sam indeks WIG Games 5, 13 875 punktów na zamknięciu, 7 setnych na plusie. Przypominam, że jak mamy gaming, a gaming z tego co pamiętam już w przyszłym tygodniu na sektorowym, to omawiam 30 walorów, tak więc jest o czym mówić. A banki już jutro z samego rana, jeszcze raz przypomnę, dzisiaj PKO BP ładnie odbija 3,18 na plusie, Unicredit 2,8, 2% Getin. Jak widzimy na minusie tylko 4 banki, w tym najmocniej cofa BOŚ, bo o 3 ponad procent, PKO SA 2,12 na minusie, potem delikatnie Alro 30 czy ING 1% i 16 setnych na minusie. Liderem obrotu PKO SA i potężny, kosmiczny obrót 475 milionów, PKO BP 446 milionów, to są przekosmiczne obroty. Big Banki 90 na plusie, 12 682 punkty na zamknięciu. Jeżeli chodzi o OZE, to Fotovolt 10% na plusie, Remet Solar 5, P3, G-Energy, liderem obrotu, raczej spadków, dzisiaj jest Luon 26% w dół, TNT 11 w dół, liderem obrotu Columbus Bańka 800 i 4% dzisiaj w dół. Jeżeli chodzi o kolejne zestawienie, no to zobaczmy na branżę nieruchomości, a tutaj widzimy, że Partner 5,3 na plusie, 3% Dom Development, MDP Grupa 2,53. Najmocniej dzisiaj spada nam IBSM 9,3 czy 7,5 CC Energy, a jeżeli chodzi o obroty, generuje Atal największe 5600. Powyżej banieczki również mamy Dom Development oraz Archicom, a sam indeks urósł o 1,7, 4376 punktów na zamknięciu. Na budownictwie popatrzmy, dzisiaj liderem jest Lentex 4,14 na plusie, 3,4 Ferro, najmocniej dzisiaj traci Rafako 16% w dół po wczorajszym rajdzie, Trakcja 4,8 w dół, liderem obrotu Budimex 14 baniek, a sam indeks zyskał 1,65, zamyka się na 6958 punktów. Kolejne zestawienie to spółki z Global Connect, które ostatnio, nawet chyba przedwczoraj się chwaliły jakimś potężnym obrotem. ASML 6,6 na plusie, Amazon 2,8 na plusie, najmocniej traci Tesla 4,4, 3,2,2, Bayer Geronimo 1,1 na minusie, liderem obrotu Tesla 173 tysiące. Jeżeli chodzi o turystykę, dzisiaj Tatry bez zmian, Rainbow na obrocie ponad 3 miliony 40 w dół i 1,5% prawie w dół przecenia się Enter. Na spółkach ukraińskich AM Company dzisiaj mocno, prawie 11% na plusie. Ukraińskie spółki, jak widzimy na głównym indeksie, 283 punkty na zamknięciu, 2,3 na plusie. Najmocniej traci Miklan, tracąc ponad 5% i liderem obrotu jest dzisiaj Astarta 458 tysięcy. Na szerokiej energetyce Dzisiaj widzimy, że największe wzrosty należą do PGE. Potężny obrót, jak i również oczywiście wzrost, bo PGE rośnie aż o 6%. Tauron 3,2 na plusie, czy Enea 3,2,3, tak więc widzimy, że topowe spółki dzisiaj rozdają karty. Columbus cofa 4,11, Foton 3,8 i liderem obrotu oczywiście PGE 22 miliony, 4200 Tauron, na sam indeks 2584 punkty, 3,3 na plusie. Perełki, hity, czyli spółki zgłaszane przez widzów jako te, które mają największy według nich potencjał. Widzimy, że dzisiaj najmocniej rośnie Klepsydra 3,6, Atrem 3,14, Sonka 1,5, 1% Toya, Tarczyński 94 setne, Action 0 bez zmian, a traci Digitanet 63 setne, Creotech 1,29 na minusie, Sphinx 2,5, Greenex 3,2 czy Mabion 3,48. Liderem obrotu tutaj jest Greenex 2 miliony 400. Przypominam, że jak będziesz zgłaszał swoje spółki właśnie, to pamiętaj o uzasadnieniu, a ja będę systematycznie w miarę możliwości czasowych przygotowywał o tym również materiał z moim spojrzeniem na właśnie te zgłoszone spółki. Dodatkowo jeszcze kolejne zestawienia, czyli gastronomia. Tutaj Sakana 2% na plusie, Amres z największym obrotem Bańka 700 prawie 1,5% na plusie, traci Sphinx 2,5%. Na odzieżówce dzisiaj liderem wzrostów jest CCC. Potężny, kosmiczny wzrost, podchodzimy już niedługo pod 200 zł za akcję, 11% dzisiaj na plusie, na potężnym obrocie 94 miliony. Intersport 5% na plusie, LPP 2,8 na plusie, najmocniej koryguje Protektor 2,77 czy 2,65 Sanwi, a liderem obrotu jest dzisiaj LPP 95 milionów i niewiele mniej CCC 94,5 miliona. I teraz już przechodzimy do głównych naszych najważniejszych spółek, czyli WIG20. Pamiętajmy, kto rozdaje tutaj karty. Jak nie wiesz, to znajdziesz materiały również u mnie na kanale, gdzie dowiesz się, kto tak naprawdę rządzi na naszym WIG20. Dzisiaj liderem wzrostów PGE 6,23, Orlen 4,45 czy PKO BP 3,18, więc tutaj pięknie, a z drugiej strony popatrzmy, krach na Allegro i to dużo było poniżej 11 nawet procent, możesz się pochwalić w komentarzach, zaobserwowałeś jak najmocniejszy, głęboki spadek, ile wynosił procentowo, 11,33 na minusie, to jest potężne, przepotężne oberwanie na KG, na Allegro, utrzymali się przynajmniej powyżej 30 zł za akcję. KGH 2,4 na minusie, 2 również PKO SA na minusie, 1,5 JSW, Alior 30. Tutaj liderem obrotu będzie, jak widzimy dzisiaj, PKO SA 485 milionów, 446 PKO BP, czyli mamy potężne obroty, 389 Allegro, powyżej stówki Orlen, KGH oraz Dinuś. Sam indeks rośnie o 68 setnych, zamyka się na 2247 punktów, tak więc w końcu mamy jakieś odreagowanie na naszym topowym indeksie. Jeżeli chodzi o WIG20, dzisiaj Mobruk bardzo mocno rośnie o 15%, CCC 11, 3,2 Tauron, liderem spadków Eurocash 6,8, TS Games 6%, liderem obrotu CCC 94 miliony, a sam indeks rośnie o 1,7, 6093 punkty na zamknięciu. Jeżeli chodzi o SWIG 80, No to zobaczmy, co tutaj się dzieje. Widzimy, że Ferro 3,4 na plusie, Oponeo 3%, 2,5 MRP Grupa, najmocniej traci DataWalk 8,5, Medical 8,48, a liderem obrotu jest Atal 5600, 4800, Oponeo, sam indeks traci 47 setnych, 23 829 punktów. Popatrzmy na New Connect, co tutaj się dzisiaj wyprawiało i widzimy, że największe dzisiaj wzrosty, zblokowana pierwsza spółka, czyli do weryfikacji, ale Femtech 18% na plusie, potem na większym obrocie Adatex 11, Simteract 11, Gamesbox 11 to są dzisiejsze największe wzrosty. Jeżeli chodzi o największe odpadnięcia, no to dzisiaj widzimy, że najmocniej traci Luon, tracąc 26%, Wierzyciel 19, 18, Detalion, FreeMind 18, Grafen 17 to są największe dzisiaj spadki. No to popatrzmy jeszcze, kto dzisiaj wygenerował największy obrót na małym parkiecie, a tu widzimy, że powyżej banieczki mamy Robs, grupę Bańka 600, sam indeks 60 na minusie, 243 punkty na zamknięciu powyżej. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, no to popatrzmy w tej ujęciu szerszym, jak to wyglądało. I tutaj widzimy, że Mobruk 15 na plusie, CCC 11, 10, M Company czy PG 6,23 to są liderzy dzisiejszych wzrostów i to na szerokim rynku. Z drugiej strony Rafako traci 16,8, PMPG 15, 12, Gaming Factory, Allegro 11, 10, 8, FinFabrik czy Miraculum 10%, czyli też jak widzimy spadków nam nie brakuje, jednym słowem zmienność w pełnej okazałości. CCC bardzo wysoko pod względem oczywiście obrotu i gdzie mamy żabeczkę? Żabeczka również pod CCC, tak więc widzimy, że te spółki pomimo tego, że nie znajdują się w WIG20, generują topowe obroty. I na deserek oczywiście wykresy, czyli zerknijmy sobie na WIG, a WIG, popatrzmy, obronili dzisiaj po raz kolejny 80 tysięcy punktów, tak więc było słabo, ale końcówka już była mocna i wyciągnęli to cieniem, tak więc widzimy, że cały czas ten konsolidacyjny ruch jest w grze. Dodatkowo WIG20 też, popatrzmy, bardzo ładnie zbliżyli się pod poziom wsparcia i to wybronili, tak więc 2200 zostało obronione i wyciągnęli to też bardzo ładną świecą, tak więc też w range'u się poruszamy niezmiennie. Dodatkowo, jeżeli chodzi o SWIG 80, tutaj widzimy, że odpadnięcie o 24 tysiące dzisiaj stało się faktem. Połówkę przetestowali, najważniejszy poziom wsparcia na dziś to 23,5 tysiąca i jeżeli chodzi o MWIG 40, to tutaj dzięki oczywiście fali wzrostów na tych topowych spółkach, które obserwowaliśmy, no to mamy rakietę, objęcie hossy na dniówce, prawie 6100 już jest przetestowane, jak CCC utrzyma formę, no będzie ciekawy, 6200 to jest topowy opór, a 5900 jest topowym wsparciem. Zobaczymy, w jaki sposób to rozegrają. Ja zapraszam Cię do zamkniętych, oczywiście, czy do przeglądu sektorowego, portfela GPW, czy do portfela krypto, bo tam cuda się dzieją, wiemy jak duża i zmienność jest, jakie oczywiście są potencjalne wzrosty. Oceń dzisiejszą sesję oraz informacje. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki. Na razie, hej.